Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę jarzynową w galarecie. Potrzebować będziemy sześć jajek. Tutaj mam puszkę groszku, odsączyłam, dwie łyżki majonezu, trzy kiszone ogórki, kawałek seleru, dwie pietruszki, dwie mniejsze marchewki i piętnaście deko szynki. Składniki na sałatkę pokroję w kosteczkę, a jajka ułożę w literatkach. Mogą być dowolne pojemniki, ja mam literatki. A tutaj mam litr wywaru. Może to być rosół, a może to być wywar jarzynowy. Jaki w domu mamy. Warzywa też możemy wykorzystać z rosołu. I tutaj mam litr wywaru i dodam osiem łyżeczek żelatyny. Po zagotowaniu wywaru dodam żelatynę i dokładnie pomieszam. Warzywa rozdrabniam w drobną kosteczkę. Warzywa już mam rozdrobnione, szynkę również pokroiłam w kosteczkę, a tutaj gotuje się wywar. Wsypuję suchą żelatynę i mieszam do całkowitego rozpuszczenia. I należy żelatynę ostudzić. Żelatyny już nie gotujemy. Żelatyna po prostu musi być mieszana do całkowitego rozpuszczenia. A tutaj do sałatki dodaję soli i pieprzu, dodaję majonez i mieszamy. Sałatkę będziemy, tak jak już wspominałam, układać warstwowo. Tak. I tak. Żelatynę mamy całkowicie rozpuszczoną, płynną i teraz na spód naszej literatki dajemy jajko. Przecinamy jajko na pół i tą stroną wkładamy jajko. I obsypujemy groszkiem.
Tak to będzie wyglądało od wewnętrznej strony i zalejemy żelatyną. I tak pozostawimy do zastygnięcia. Później damy sałatkę i szynkę. Na prawie tężejącą galaretkę dajemy szynkę i uzupełniamy sałatką jarzynową. Rozkładamy na wszystkie literatki. Tutaj jeszcze też mam. I uzupełniamy sałatką jarzynową. I całość zalejemy galaretką. I damy do lodówki. Tak to wygląda. I damy do lodówki do całkowitego stężenia. Tak to będzie wyglądało. Sałatka jarzynowa w galarecie. Tak zrobię z pozostałymi literatkami. I tak oto wygląda sałatka jarzynowa w galarecie. Jeżeli byście Państwo mieli problem z wyjęciem, zanurzamy we wrzącej wodzie, dokładnie na sekundę. Wkładamy do wrzącej wody, obracamy i galaretka wychodzi sama. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sałatka jarzynowa w galarecie.